Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić przepyszne ciasto miodowe z bitą śmietaną oraz kajmakiem. Przygotowanie ciasta zaczynamy sobie od ubicia jajek z cukrem. Ja mam tutaj 3 jajka i 140 g cukru. Można też dodać jeszcze ewentualnie szczyptę soli. W czasie, gdy jajka się ubijają, w misce mieszamy suche składniki. Do mąki dodajemy 2 łyżeczki sodu oraz łyżkę przyprawy do piernika, 100 g oleju, 250 ml mleka, 60 g miodu, są to około 3-4 łyżki i wszystko mieszamy. Następnie do wymieszanej masy przelewamy ubite jajka z cukrem i wszystko mieszamy mikserem. Starajcie się teraz ciasta nie mieszać zbyt długo, aby go nie odpowietrzyć. Gdy ciasto będzie wymieszane, powinno mieć mniej więcej taką konsystencję jak tutaj na filmie. Teraz przelewamy je do blaszki. Moja ma wymiary 24 na 24 cm i wkładamy do piekarnika. Pieczymy w 170 stopniach na funkcji termoobieg przez około 45-50 minut. Po upieczeniu zostawiamy na blacie do ostygnięcia, a gdy ciasto przestygnie, odkrajamy z wierzchu górkę, a następnie mniej więcej kroimy na dwie równe części. Można to zrobić nożem z ząbkami albo takim specjalnym nożem strunowym do biszkoptu. To ciasto, które odkroicie z wierzchu, czyli tą górkę, kruszymy w innej misce, ponieważ ona przyda nam się jeszcze na wierzch ciasta. Teraz zaczynamy przygotowywać krem śmietankowy. Do 8 g żelatyny dodajemy około 4-5 łyżek wody i wszystko mieszamy. Żelatynę teraz zostawiamy do napęcznienia, a w misce ubijamy 400 ml śmietanki 30% z około 50 g cukru pudru. Teraz, gdy śmietanka będzie ubita, naszą żelatynę podgrzewamy chwilę w mikrofali, aby się rozpuściła, a następnie ją hartujemy, czyli wrzucamy około łyżkę dwie bitej śmietany do żelatyny, wszystko mieszamy, a następnie tą żelatynę przelewamy do reszty masy śmietankowej i ubijamy szybko na najwyższych obrotach miksera. Gdy śmietanka połączy się z żelatyną, masę wykładamy na pierwszy blat ciasta, a następnie wyrównujemy. Nabitą śmietanę kładziemy do góry nogami górny blat ciasta miodowego i dociskamy. Po blacie ciasta równomiernie rozprowadzamy kajmak i jeszcze na sam koniec posypujemy pokroszonymi wiórkami z ciasta. Takie ciasto należy wstawić teraz na minimum 3 godziny, a najlepiej na całą noc do lodówki i można je już jeść. Moim zdaniem ciasto smakuje najlepiej po jednym dniu, wtedy ciasto lekko nasiąknie śmietanką oraz kajmakiem. Smacznego!